Siemanko, słuchajcie, dzisiaj zupełnie inny film na tym kanale, ale jest też okazja specjalna. Otóż kanał... Poczekaj, Toro, nie przeszkadzaj. Albo dobra, leć, leć. A, nie poleci. Kanał Kamil Łysy Wąż Walicki ma rok. Jesteście już z nami rok, no i z tej okazji bardzo chcieliśmy Wam podziękować, ale wiele osób z Was pisze, no Łysy, super filmy robisz, super kanał i tak dalej. Prawda jest taka, że nie tylko ja je robię, bo robię je razem z Rafałem, którego rzadko widujecie na filmach, gdyż jest z tej drugiej strony obiektywu. I wszystkie te piękne obrazki, które widujecie, i drony, i nie tylko, to jest właśnie robota tego gościa, więc te filmy robimy wspólnie.
No słuchajcie, bardzo przede wszystkim dziękujemy za setki bardzo, bardzo miłych komentarzy. Jest to dla nas na pewno ogromnym motorem do dalszego rozwoju. Postaramy się zaskakiwać Was co i raz może jakimiś nowinkami technicznymi od strony wideo. Na pewno zaskoczymy jeszcze Was nieraz ciekawymi wyprawami, może rybami.
Może rybami.
No, wkładamy w całą tą naszą pracę dużo serducha. Mamy nadzieję, że widzicie to i będziemy regularnie w tym najbliższym czasie na pewno się widywać.
Tak, także bardzo, bardzo Wam dziękujemy za Wasze wsparcie. To, co najbardziej nas motywuje do dalszych działań i co daje nam największego kopa i przede wszystkim, co jest największą nagrodą chyba w robieniu tych filmów, to są właśnie Wasze pozytywne komentarze, gdzie no, piszecie tak miłe słowa, że naprawdę wierzcie mi, że gęby nam się śmieją.
Mhm.
Ktoś napisał, że o, jedyny kanał, gdzie autor odpisuje na każdy komentarz. No, ja wychodzę z założenia, że jeżeli ktoś z Was może poświęcić 3 sekundy pisząc fajny film, to mi korona z głowy nie spadnie. Jeśli napiszę w kolejne 3 sekundy dziękuję, więc uważam, że no naprawdę to jest tak miłe, co piszecie, bardzo Wam dziękujemy. I słuchajcie, druga sprawa. Bardzo często dostajemy od Was pytania o jakąś pomoc finansową, czy nie potrzebujemy, tam nie wiem, ja się na tym nie znam, jakieś tam Patronite'y,
Donate'ów i tak dalej, tak.
donate'y, ja za bardzo nie wiem, o co chodzi. No i tak pogadaliśmy z Rafałem, że wydaje nam się, jest to bardzo miłe, bardzo dziękujemy, ale wydaje nam się, że przynajmniej na razie jakoś tam sobie dajemy radę finansowo i chyba są instytucje, które bardziej potrzebują jakiegoś wsparcia niż my.
Tak jest.
Tak, no my sobie jakoś tam dajemy radę i jeszcze sobie damy, więc bardzo dziękujemy, ale jeśli mielibyście ochotę w jakiś sposób nas wspomóc, w cudzysłowie nas, to słuchajcie, co roku prowadzimy akcję zbierania jedzenia dla piesków ze schroniska w Boguszycach i w tym roku też będziemy to robili. Rok temu, czy tam 2 lata temu bodajże, chyba zbliżyliśmy się do 300 kilo, jeśli dobrze pamiętam. 300 kilo jedzenia dla psiaków.
Zawozimy to w styczniu do schroniska właśnie w Boguszycach, więc jeśli macie taką ochotę, chcielibyście w jakiś sposób wspomóc to schronisko, to na dole w komentarzu, na dole w opisie filmu podamy Wam adres schroniska w Boguszycach, ewentualnie numer konta, jeśli ktoś wolałby zrobić jakąś drobną wpłatę. A jeśli nie, jeśli macie ochotę, jeśli nasze filmy Wam się troszkę podobają, to my dziękujemy za pomoc wsparcia naszego kanału, ale jeśli możecie, to wyślijcie nawet jakąś tam saszetkę, czy puszkę, czy 5 kilo, czy 2 kilo, czy 10 jedzenia dla psiaków. Schronisko w Boguszycach to jest rzeczywiście miejsce, które opiekuje się psiakami, prowadzi to pani. Psiaki mają rzeczywiście dobrze. No, ostatnio wydarzyła się jakaś tragedia, bo był mały pożar i tam spaliła się kotłownia czy piec, więc każda wpłata mile widziana, bo jak wiecie, zbliża się zima. No i pani po prostu biega z farelką po różnych pomieszczeniach i stara się ogrzewać psiaki.
Dodatkowo, żeby ułatwić Wam kwestię zbiórki, będziemy prowadzić też zbiórkę, jeżeli ktoś nie ma czasu, nie wiem, wysłać kurierem, czy jest to kłopotliwe dla niego. Prawie w centrum Warszawy, koło Łazienek Królewskich będzie miejsce. Na dole w opisie podamy Wam dokładny adres, gdzie w podanych godzinach będzie można zawieźć karmę, a my już dalej ją pozbieramy i zawieziemy do schroniska.
Tak, polecimy w styczniu, myślę, że zrobimy jakąś taką króciutką relację też, żeby jakby no nie przedłużać tego tematu.
Tak.
My i tak prowadzimy tą zbiórkę, więc jeśli mielibyście się ochotę dołożyć z okazji naszej pierwszej rocznicy, zabrzmiało dziwnie, ale słuchajcie, jak jest ten kanał, to warto go wykorzystać, żeby zrobić coś dobrego, pomóc psiakom. No i chyba tyle. Gdybyście wysyłali jedzonko pod ten wspomniany adres, dopiszcie od wędkarzy. Pani wtedy będzie, która będzie odbierała, to będzie wiedziała, że to jest od nas, od wędkarzy, spisze ilość i na końcu podamy Wam, ile udało się zebrać.
Dokładnie. Dodatkowo na dole jeszcze zostawię do siebie numer, więc jeżeli będę pomocny przy koordynacji dostarczenia czy odebrania nawet gdzieś na mieście od Was jakichś fantów dla piesków, to jestem do Waszej dyspozycji, bo Kamila nie będzie, ale przez najbliższe tygodnie ja będę na miejscu, więc na pewno pomogę.
Słuchajcie, tyle od nas. Bardzo Wam jeszcze raz dziękujemy za ten rok. Nie zamierzamy przestawać, nie zamierzamy zwalniać. Może z czasem uda się przyspieszyć. Oby tylko ryby brały, bo to one jak zawsze piszą scenariusz naszych filmów. Jak uda się coś fajnego nagrać, to na pewno Wam to pokażemy. Znaczy, ja postaram się to złowić, a on postara się to nagrać. <laughs> Trzymajcie się, bardzo Wam dziękujemy za ten rok.
Trzymajcie się, hej.
Cześć.
Hej.